Istnieją ludzie, którzy nie mają przyjaciół. I to nie dlatego, że są nieprzyjemni, zimni czy niezdolni do nawiązywania kontaktów. Dlaczego więc tak się dzieje? Dlaczego im wydają się inteligentniejsi, tym bardziej kończą samotni? Co jeśli problemem nie jest twoja osobowość, ale sposób funkcjonowania twojego umysłu? Istnieje mało znany psychologiczny wzorzec, który wyjaśnia, dlaczego niektórzy ludzie zbyt dobrze rozumieją innych. I dlatego właśnie kończą w izolacji. Zostań, bo zrozumienie tego całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz swoją samotność. Odkąd wchodzisz w interakcję z innymi ludźmi, twój umysł nie odpoczywa. Nie ograniczasz się do słuchania słów. Obserwujesz gesty, cisze, minimalne zmiany w wyrazie twarzy. Podczas gdy inni przeżywają rozmowę, ty ją analizujesz. Przeglądasz to, co zostało powiedziane, to, co nie zostało powiedziane i to, co mogło być zinterpretowane inaczej. To nie mania, to sposób, w jaki twój mózg przetwarza informacje społeczne. Po każdym spotkaniu twój umysł wraca do przeszłości. Odtwarzasz zdania, tony, pauzy. Zastanawiasz się, czy odpowiedź była zbyt krótka, czy spojrzenie trwało dłużej niż zwykle, czy komentarz zmienił atmosferę. Ten wzorzec jest znany jako nadaktywne monitorowanie społeczne. Ciągła uwaga na sygnały społeczne w celu przewidywania błędów i unikania odrzucenia. Intencją jest ochrona. W pewnym momencie nauczyłeś się, że mała społeczna pomyłka może mieć poważne konsekwencje. Dlatego rozwinąłeś stałą czujność. Analizujesz przed mówieniem, poprawiasz w trakcie mówienia i weryfikujesz po mówieniu. Problem polega na tym, że ten proces pochłania energię psychiczną i zmniejsza spontaniczność. Podczas gdy inni łączą się poprzez obecność i naturalność, ty łączysz się poprzez kontrolę. A kontrola, choć zapewnia bezpieczeństwo, osłabia bliskość. Wyliczone odpowiedzi, mierzone pauzy i ciągła autokorekta tworzą niewidzialną barierę. Nie mówisz niczego błędnego, ale też nie pokazujesz się w pełni. Z zewnątrz ta postawa jest wyczuwalna. Ludzie czują, że coś jest oceniane. Nie wiedzą co, ale to intuicją. Rozmowa traci płynność. Relacja staje się bardziej formalna, bardziej zdystansowana. Nie dlatego, że jesteś zimny, ale dlatego, że twoja uwaga jest podzielona między bycie obecnym a monitorowanie wszystkiego. Tutaj pojawia się główny paradoks. Im bardziej inteligentna jest twoja analiza społeczna, tym mniej miejsca pozostawiasz na spontaniczną więź. Ludzkie połączenie potrzebuje niedoskonałości, nieplanowanych momentów, małych błędów, które generują bliskość. Ale kiedy wszystko przechodzi przez filtr myślenia, ta niedoskonałość znika. Inteligencja, która pozwala ci rozumieć innych, może cię również od nich izolować. Nie dlatego, że nie umiesz nawiązywać relacji, ale dlatego, że twój umysł zamienia każdą interakcję w cichy egzamin. A kiedy obecność jest zastępowana analizą, połączenie zaczyna słabnąć, a nikt nie wie dokładnie dlaczego. Z czasem rozwijasz szczególną wrażliwość na sztuczność. Nie chodzi o nieufność, ale o percepcję.
Rozpoznajesz, kiedy śmiech jest automatyczny, kiedy entuzjazm jest przesadzony, by pasować, kiedy obietnica jest składana bez realnej intencji jej spełnienia. Podczas gdy inni akceptują te sygnały jako normalną część współżycia, dla ciebie są one niemożliwe do zignorowania. Ta zdolność ma natychmiastowy efekt. Udawanie staje się wyczerpujące. Uczestniczenie w rozmowach, o których wiesz, że nie są szczere, wywołuje głęboki dyskomfort. Mały teatr społeczny, uśmiechanie się z grzeczności, okazywanie zainteresowania z obowiązku, potwierdzanie opinii, których nie podzielasz, zaczyna być odczuwalne jako zdrada twojej wewnętrznej spójności. To nie duma, to alergia na fałsz. Tutaj pojawia się konflikt z nowoczesnymi dynamikami społecznymi. Wiele relacji opiera się na pewnej dawce udawania. Nie dlatego, że ludzie są źli, ale dlatego, że harmonia grupy często zależy od łagodzenia prawdy, przesadzania z upodobaniami lub ignorowania sprzeczności. Ty nie grasz w tę grę. A kiedy tego nie robisz, wyróżniasz się. Z zewnątrz ta postawa jest interpretowana na różne sposoby. Niektórzy postrzegają cię jako intensywnego, inni jako trudnego do odczytania. Są tacy, którzy czują, że twoja obecność niewygodnie podnosi poziom rozmowy. Nie dlatego, że krytykujesz, ale dlatego, że nie potwierdzasz automatycznie tego, czego oczekują. Ta cecha również tworzy dystans, ponieważ ujawnia coś, co wielu woli ukrywać. Potrzebę aprobaty. Kiedy nie odwzajemniasz zwykłej walidacji, kiedy nie wzmacniasz obrazu, który ktoś próbuje projektować, generujesz poczucie niepewności. A w obliczu niepewności najczęstszą reakcją jest oddalenie się. Rezultat jest cichy. Nie ma bezpośredniej konfrontacji. Po prostu przestajesz być zapraszany. Rozmowy się skracają, kontakt zanika, ty nadal jesteś taki sam, ale otoczenie staje się mniej dostępne. Nie dlatego, że się zmieniłeś, ale dlatego, że nie uczestniczysz już w milczącej wymianie, która podtrzymuje wiele relacji. Paradoks jest jasny. Im bardziej jesteś autentyczny, tym mniej kompatybilny okazujesz się z więzami zbudowanymi na pozorach. Nie jesteś trudny, jesteś precyzyjny, nie jesteś zimny, jesteś spójny. Ale w środowisku, gdzie fałsz naoliwiał połączenia, twoja uczciwość w końcu izoluje cię, choć nikt tego nie nazywa. Nauczyłeś się nikogo nie potrzebować. Kiedy pojawia się problem, rozwiązujesz go sam. Kiedy coś boli, przetwarzasz to w milczeniu. Kiedy czujesz się zdezorientowany, analizujesz, aż znajdziesz wewnętrzną odpowiedź. Nie prosisz o pomoc, nie szukasz wsparcia, nie dzielisz się wątpliwościami, chyba że jest to absolutnie konieczne. Ta emocjonalna samowystarczalność pozwoliła ci przetrwać, ale zmieniła również sposób, w jaki inni odnoszą się do ciebie. Z zewnątrz wydajesz się silny, stabilny, wręcz niewzruszony. Nie narzekasz, nie jesteś zależny, nie załamujesz się. I chociaż to budzi szacunek, to także generuje niewygodne uczucie u tych, którzy cię otaczają. Ludzie zwykle zbliżają się, gdy czują, że mogą być użyteczni, gdy postrzegają, że ich obecność wnosi coś. W twoim przypadku ta przestrzeń prawie nie istnieje.
Ten wzorzec jest związany z tym, co psychologia nazywa unikającym stylem przywiązania. Nie dlatego, że odrzucasz innych, ale dlatego, że nauczyłeś się, iż emocjonalna zależność jest ryzykowna. W pewnym momencie zaufanie lub okazywanie wrażliwości nie przyniosło rezultatów. Dlatego rozwinąłeś inną strategię. Zawsze polegać na sobie. Problem polega na tym, że relacje nie buduje się tylko na podziwie, ale na współzależności. Dzielenie się słabością tworzy bliskość. Prośba o wsparcie generuje więź. Ale kiedy nigdy tego nie robisz, wiadomość, która dociera do drugiej osoby, jest jasna, choć niezamierzona. Nie potrzebuję cię. A kiedy ktoś czuje się niepotrzebny, przestaje inwestować energię emocjonalną. W ten sposób dochodzi do zerwania kontaktu. Nie ma dyskusji ani wyrzutów, po prostu kontakt się zmniejsza, rozmowy stają się funkcjonalne, bliskość zanika, ty nadal tam jesteś, rozwiązujesz problemy, idziesz naprzód, polegasz na sobie, inni oddalają się bez dramy, przekonani, że nie są potrzebni. Tutaj pojawia się kolejny bolesny paradoks. Możesz pragnąć towarzystwa, ale twoja samowystarczalność je blokuje. Nie dlatego, że nie chcesz nikogo blisko, ale dlatego, że nie wiesz, jak otworzyć przestrzeń, nie czując, że tracisz kontrolę. Twoja siła staje się niewidzialną barierą. Emocjonalna niezależność jest cenna, ale doprowadzona do skrajności ma swoją cenę. Kiedy nikt nie może ci pomóc, nikt nie czuje się częścią twojego wewnętrznego świata. I choć tego nie szukasz, ten dystans ostatecznie przekłada się na samotność. Nie dlatego, że jesteś nieistotną osobą, ale dlatego, że nie pozwalasz innym być dla ciebie istotnymi. I w świecie, gdzie więź rodzi się ze wspólnej potrzeby, ta absolutna samowystarczalność pozostawia cię samego, nawet gdy wokół są ludzie. Jest coś, co rzadko robisz, choć ułatwiłoby to wiele relacji, przyjęcie opinii tylko po to, by się dopasować. Nie powtarzasz pomysłów, bo są modne. Nie oburzasz się z odruchu, nie bijesz braw temu, co grupa celebruje, jeśli nie czujesz, że jest to autentyczne. Twoje myślenie nie dąży do przynależności, dąży do spójności i ta różnica, choć subtelna, stawia cię poza centrum. Większość więzi społecznych buduje się na imitacji. Dzielenie się gustami, powtarzanie fraz, zgodność w szybkich osądach tworzy natychmiastowe poczucie jedności. To nie powierzchowność. To ludzka skrótowa droga do przynależności. Ale ty nie idziesz tą drogą. Analizujesz, zanim zaakceptujesz, kwestionujesz, zanim się zgodzisz. A kiedy coś nie ma dla ciebie sensu, po prostu tego nie włączasz. Ta cecha wiąże się z niską konformizmem społecznym, nie potrzebujesz, aby inni potwierdzali twoje kryteria, aby czuć się bezpiecznie. Jednak w kontekstach grupowych ta niezależność wprowadza tarcie. Nie dlatego, że otwarcie konfrontujesz, ale dlatego, że nie wzmacniasz wspólnej narracji. Twoja cisza, gdzie inni kiwają głowami, lub twoje pytanie, gdzie inni świętują, zakłóca równowagę.
Z zewnątrz reakcja jest zazwyczaj dwuznaczna, jest szacunek, nawet podziw. Ale także dystans. Twoja obecność zmusza do myślenia, a myślenie męczy, gdy szuka się szybkiej sympatii. Dla wielu bliskość rodzi się z poczucia bycia odzwierciedlonym, a nie kwestionowanym. A kiedy nie mogą się w tobie odnaleźć, cofają się o krok. Z czasem zajmujesz peryferyjne miejsce. Nie jesteś wyrzucony, ale też nie jesteś w pełni zintegrowany. Jesteś obecny, ale nie w środku. Konsultują się z tobą dla jasności, nie dla towarzystwa. Słuchają cię, ale nie włączają. Intelektualna uczciwość zyskuje ci wiarygodność, ale kosztuje cię intymność. Tutaj pojawia się cicha cena samodzielnego myślenia. Utrzymywanie własnych kryteriów chroni cię przed rozmyciem w grupie, ale zmniejsza możliwości nawiązywania połączeń opartych na powtórzeniach i konsensusie. Nie chodzi o to, że nie cenisz ludzi, chodzi o to, że nie jesteś skłonny poświęcić swojego myślenia, aby ich zachować. Paradoks jest jasny. Im bardziej jesteś wierny swojemu umysłowi, tym bardziej oddalasz się od dynamik, które nagradzają jednolitość. Nie dlatego, że jesteś lepszy, ale dlatego, że funkcjonujesz inaczej. I w środowiskach, gdzie przynależność buduje się na naśladowaniu, niezależne myślenie nieumyślnie czyni cię outsiderem. Zależy ci bardziej niż pokazujesz. Kiedy ktoś bliski cierpi, od razu to dostrzegasz. Analizujesz sytuację, szukasz przyczyn, rozważasz rozwiązania. Twój sposób dbania jest praktyczny, cichy, zorientowany na rozwiązywanie. Ale rzadko wyrażasz to, co czujesz, słowami. Nie dlatego, że nie ma emocji, ale dlatego, że nie tak nauczyłeś się je okazywać. Twój umysł priorytetyzuje logikę nawet w kontekstach emocjonalnych. W obliczu cudzego problemu oferujesz jasność, w kryzysie strukturę. Wierzysz, że pomoc to poprawa sytuacji. Jednak dla wielu ludzi wsparcie emocjonalne nie zaczyna się od rozwiązania, ale od walidacji. Muszą czuć się zrozumiani, zanim poczują się wspierani. Tutaj pojawia się rozbieżność. Kiedy ktoś dzieli się swoim bólem i zamiast wyraźnej empatii otrzymuje analizę, może zinterpretować to jako brak troski. Nie dlatego, że jesteś zimny, ale dlatego, że twoje uczucie nie podąża za oczekiwanym scenariuszem. Tam, gdzie inni oczekują słów, ty dostarczasz działań. Gdzie inni szukają pocieszenia, ty oferujesz kierunek. Ten wzorzec często wiąże się z trudnościami w identyfikowaniu i wyrażaniu emocji w czasie rzeczywistym. To nie jest brak emocji, ale wolniejsze przetwarzanie wewnętrzne. Czujesz głęboko, ale wewnątrz siebie. Zanim jesteś gotowy, by to wyrazić, moment już minął, a druga osoba wyciągnęła własne wnioski. Z zewnątrz przekłada się to na dystans. Ludzie wątpią. Zastanawiają się, czy naprawdę ci zależy, czy jesteś emocjonalnie obecny, czy jest miejsce na wspólną wrażliwość. A w obliczu wątpliwości wielu decyduje się wycofać. Nie ma wyrzutów ani konfrontacji, tylko stopniowe rozłączenie. Tragiczne jest to, że ty nadal czujesz to samo, Uczucie nie znika, ale ponieważ nie jest widoczne, przestaje być postrzegane. A w relacjach międzyludzkich to, co nie jest postrzegane, zazwyczaj jest traktowane jako nieistniejące. Nie jesteś obojętny. Po prostu wyrażasz troskę w sposób, który niewielu potrafi rozpoznać. Ale w środowisku, które wymaga jasnych i szybkich sygnałów, twoje emocjonalne milczenie działa na twoją niekorzyść. Nieumyślnie tracisz więzi, które ceniłeś nie z powodu braku uczuć, ale z powodu braku ich wyrażenia. Kiedy te cechy się łączą, samotność nie pojawia się jako jednorazowe wydarzenie. Nie ma ostatecznej kłótni ani wyraźnego zerwania. Dzieje się coś cichszego. Suma małych dystansów, nieporozumień, które nigdy nie są wyjaśnione, więzi, które stygną, a nikt nie wie dokładnie, kiedy się to zaczęło. Nie dlatego, że zrobiłeś coś źle, ale dlatego, że funkcjonujesz w sposób, który nie pasuje łatwo do większości. Widzenie zbyt wiele, analizowanie zbyt wiele, potrzebowanie niewiele, samodzielne myślenie i odczuwanie w ciszy ma swoją cenę społeczną. To nie wada charakteru, to konsekwencja. W świecie, który priorytetyzuje szybką walidację, imitację i natychmiastowe wyrażanie emocji, głębia często okazuje się niewygodna, a to, co niewygodne, rzadko pozostaje blisko. Psychologia jest w czymś jasna, nie jesteś zepsuty, twój umysł nie zawodzi, po prostu działa według innych parametrów. Tam, gdzie inni szukają przynależności, ty szukasz spójności. Gdzie inni łączą się z powierzchni, ty robisz to z głębi. To zmniejsza liczbę relacji, ale nie unieważnia ich wartości. Zaakceptowanie tego nie oznacza rezygnacji z bycia samotnym, ale zrozumienia, dlaczego pewne dynamiki nigdy z tobą nie działały. Przestania zmuszania się do pasowania w przestrzenie, które wymagają wersji ciebie, którą nie jesteś. Samotność w tym kontekście nie zawsze jest karą. Czasem jest wynikiem niezdradzania siebie. Ostatnie pytanie nie brzmi, dlaczego masz mało przyjaciół, ale jaki rodzaj połączenia jesteś gotów zaakceptować. Bo kiedy rozpoznajesz swoją własną częstotliwość, przestajesz szukać towarzystwa w miejscach, gdzie nigdy nie było dla niej miejsca. I w tym momencie samotność przestaje być odczuwana jako porażka i zaczyna być rozumiana jako świadomy wybór.